Trzy jest w Rajwarsy. Filmik już wrzucałem raz na raz, ale nie umiałem włączyć dźwięku, ale teraz go włączyłem. Dobra. 2 na 2. Bum, bum. Okej, okej. O. Dobra, czekam, czekam na jakiegoś typka. Uch. A coś mam troszkę lagi. O, teleportacja. A, a. Hop, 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 hop. La, la, la. Teleportuję się. Okej, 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 okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę, aby mi znowu nie wytepało, że nawet nie mogę mapy wybrać, bo czasem tak się dzieje. No nie, ale chociaż ta mapa, tą mapę lubię. Pyk, pyk. Dobra, dobra. Pyk. Wow, ale lagi mi się dają. Kurczę. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że ten typek znowu tak łatwo nie umrze. Hop. Kurczę, zapomniałem skoczyć. Kurczę, jak on mnie zabił? Dobra. Trzeba teraz hardować. Nie wiem, jak to zrobię. Okej, okej, okej. Kurczę. Teraz na serio trzeba tryhardować. Bo moja drużyna przegrywa, trafiła na takiego słabaka i jeszcze takich dobrych ludzi.
Bum. Oj, ścianka. Kurde! Chociaż ukończyłem zadanko. Zero na serio? Zero ludzi zabiłem. Bum. No taki słabiak. Hop. Kurde! Dobra, zmieniam broń. Dam tak, ostatnia runda. Dobra? Dobra. Dobra. Hop. Dobra. Ucia! A się może zdążę chociaż trochę potrenować. Hop. O. O, nawet nie potrenowałem sobie. Okej. Raz, dwa, trzy. I łapiemy ładowarki się. Jak coś prowadzę, to póki moja drużyna nie wygra. Okej. Kurczę, jakiś problem. O, bierze, bierze, bierze. Dobra, git. Mapa. Hop. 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 Taki typek. Ty jeden gra na padzie. Wow. Ale musi być taki słaby.
O. Kurde. Tryhard. Ten typek nie wiem, jak mnie zabił. Jakiś nubek. Ale ten drugi to jakiś tryhard na tym padzie. Bo ja nawet go chyba nie widziałem. Zobaczcie. To chyba jakiś. Ło, ty, ale typy. Ale ja mam typa. Okej, ale teraz to tak słabo. Dlaczego strona? Ja to i owo. Dobra. Hop. Hop. Bum. No jak on mi tyle zadaje? O, kurczę. Dobrze, może teraz chociaż wygram. Dobra, dobra. Jak coś, mam nick Mateusz 167 3 8 8. Jak chcecie mnie dodać. Pyk. Pyk. Hop, o, może trochę. Hop. Bum, gotowe. Hop. Kolejna wygranka. Wygrana. Ci już znam jest taką małą taktyczkę ich. Bom. Ten stoi zawsze przy oknie. Czasem mnie zabija. Ten typek może ogarnąć, ale. O! Chyba znowu wygramy. Albo nie. Kurczę. Szkoda, że nie mam snajpery. Bo ja tak bym strzelał. Hop. Cium. Tak? Teraz się tego nie spodziewałem. O, tam nas puścili. Nic nie są. Bam. 1 minus 1. Bum. Dobra. Chyba szybko skończymy ten film. Good.
Kurde. Ho! Uuu, 3-3. Dobra. Zostawcie łapkę w górę i subika. I oczywiście dzwoneczek, abyście wiedzieli, kiedy wlatują nowe filmy. Hop, -1. Kurde, miał 39 życia. Trafiłbym go z... O, masz punkt rani. U. Ale teraz na pewno się tego nie spodziewają. Czy on? Ej, nie widziałem. Kurczę. Stracona rundzika. 2 na 2. Hop. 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 Okej. Gdzie się w ogóle są emotki? A, już chyba wiem. Chowam to. I gramy o granko, granko. Dobra. Co się stało? Oj. To się zepsuło? No dobra. To potrenuję se. Pum. A pum, z, mod, u, radość. Hop. Pum. O, tep. Abym wygrał w końcu. Dobra. Hop, hopo, hopo. Hop. Da, no, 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 no.
Yeah. Rakietnica, to, granacik, rakietnica. Tak, aby się tu przyzwyczaili, nie tam. Na koniec ich przeskoczę. Ty, łatwo! Dobra. Lecę. Lecę. Dobra, jestem tu. Hop. Hop, hop. Gites. Tak, na takich słabiaków trafiliśmy. Z tym typem. Ojeju. Hop. Kurde. O, o. Snajpy. Ja. Dobra. Chyba wygramy tą rundę. Hopa. Dobra, mogę się im przestawić. Pyk. Pyk. Uuu, słabiutko. Chyba jeszcze jedna runda. Ciekawe, jak się wkurzają. A teraz... Gotowe! Wygraliśmy, więc kończymy ten odcineczek. No to pa pa, widzowie!